Cześć kochani, witam Was na vlogu. Kochani, zaraz zobaczycie starą metodę leczniczą, <laughs> czyli obkładanie kapustą nogi. Podobno kapusta wyciąga wszystko co złe, wszystkie choroby, a ja mam spuchniętą kostkę, także zobaczymy. Pamiętam, że mojej świętej pamięci ciocia, ona, kochani, obkładała kurą swoim i mówiła, że to pomaga, ale też od mojej chrześnicy mamy, <laughs> dowiedziałam się, że to rzeczywiście pomaga i że jej po prostu pacjenci robią tak, prawda? Dzień dobry, zaczynamy.
Dzień dobry. No.
<laughs> Dzień dobry, witam panią doktor.
Zbita jest kapusta.
Kapusta.
No, żeby była taka
Tak. Aha, żeby była taka cieńsza.
nie cieńsza, tylko żeby sok puściła.
Aha. No ale zobaczymy.
No, wszystkie chwyty dozwolone.
Tak. A ja tą kostkę mam, kochani, spuchniętą od skręcenia w gimnazjum. Tam podobno się uzbierał jakiś płyn. Natomiast jak powiedzieli mi w szpitalu, że tam jest płyn i trzeba to po prostu tak, na igłą trzeba to wyciągnąć, to co Ewa zrobiła?
To na kostkę.
Ze szpitala zwiała. <laughs> Dlaczego? Dlatego, że kiedyś miałam, kochani, zastrzyki w kolano i to było tak bolesne, że ja się po prostu tej igły bardzo bałam. No i co? I kostka jest spuchnięta do tej pory. No i dowiedziałyśmy się z mamusią, że kapusta podobno pomaga. A czy pomoże? Nie wiem.
Zobaczymy. Teraz czas na naukę robienia ogórków konserwowych.
Oczywiście, no to proszę.
Ja mam taki przepis Basi, mojej siostry.
Tak, pozdrawiamy.
I tak, tak, pozdrawiamy.
<laughs>
Mam taką szklankę zwykłą, bo to jest najlepsza do pomiaru. Czyli 6 szklanek wody. Musimy zalewę najpierw przygotować. 6 szklanek wody, jedną szklankę, o jaka mocna, octu 10%.
Octu, ale ty jesteś silna. Mhm.
No nie będą takie, słuchajcie, mocne. O, hop, ja sobie przygotuję. Dobrze. I teraz tak, 6 łyżek cukru.
A.
Proszę tu nie, o, bo to jest
A! Zamykać oczy, sportowcy.
2, 3,
Zamykać oczy. <laughs> 4, 3, a 4.
4, 5, 6.
Dwie łyżki soli.
<clears throat> Mhm.
Raz, dwa. O. I teraz tak. Mam liście laurowe swoje.
Wow.
Takie świeże.
Zawsze mi się podobało, jak ktoś miał takie swoje roślinki.
I tak ze 3, a może 4.
Mhm.
O, wrzucę do zalewy.
Dobrze, do garczka.
Teraz
Co to za czary?
<laughs> czary, czary. Ogórki konserwowe się robią. Ziele zagraniczne.
Zioło.
<laughs> Angielskie.
Jeszcze zagraniczne. Patrz, ta mucha się uparła tutaj.
No, kobieto.
Trzeba ją trzasnąć. <laughs>
I jeszcze nam potrzebna gorczyca.
Gorczyca.
Gorczyca, zobaczcie, takie ziarenka ma. A ja to tak, o, takie malutkie.
Mhm.
Do konserwowych się dodaje. I teraz do zalewy dodajemy.
Mhm.
No i już zalewa jest przygotowana.
Gdzieś też mi się chrypa mamuś udzieliła.
O, widzisz, udzieliło ci się.
Potera za dużo przytulałam.
No właśnie. To teraz nastawiam, żeby się to zagotowało, a w międzyczasie przygotuję sobie ogórki do słoików.
Tak. Dobrze. Wyrażam zgodę.
Dobrze.
<laughs> Powrót na antenę.
Tak, teraz takie baldachy będziemy wkładać z nasionkami. O, kopru, tak, do każdego słoika.
Kopru.
O,
No, aż sama jestem ciekawa, czy się będzie bardzo różniły te ogórki.
o. Czym?
No,
W smaku na pewno.
w smaku, <laughs> mamuś, no wiem, konserwowe, a kiszone, różnica jest, ale czy przygotowanie będzie, jest podobne jednak.
No. No. No tu jest trochę więcej roboty, bo jeszcze trzeba zapekować je.
Zawykać, czyli zagotować w wodzie. Mhm, jasne, rozumiem.
Zagotować, tak.
Czosneczek, ale tutaj normalnie, tak samo jak w kiszonych czosnek,
Czosneczek. Tak.
liść wiśni,
Nie, nie, bo jest laurowy.
a laurowy, przepraszam.
I teraz o
Chrzan.
laskę chrzanu.
Tak, <laughs> chciałam powiedzieć imbiru.
O.
<laughs> Chrzanu.
<laughs> O.
<laughs>
Dobrze. I reszta jest w zalewie, to jak będę zalewać, to później gorczyca też będzie, liść laurowy i ziele angielskie.
Mhm.
No i teraz spróbujemy ułożyć.
Zioło.
Ładnie.
Żeby nam było wesoło.
Słuchajcie, nie ma dużo tych słoików, dlatego że jak się rwie własne ogórki, to stopniowo się je po prostu robi.
A wiesz, jak się wkłada ogórki? Ja ci powiem, jasnym do dołu.
Zgadza się.
Dobrze słuchałam na tamtej lekcji <laughs> ostatniej.
Dobrze. Lekcja nie poszła na marne.
Nie poszła na marne. Dajcie, kochani, znać w komentarzach, czy robicie ogórki, czy nie.
O. Tak.
Czy jednak, czy rodzice robią i czy podobnie robią.
O.
Macie może jakiś inny przepis?
Zobaczcie, teraz tutaj mniejsze idą. O.
Mhm.
O i to taki mały nawet. O.
O, jak się zmieścił.
O, coś tu.
Co tam miał?
A,
Piach jeszcze?
Nie piach, tylko z liści.
A, trzeba było umyć.
O.
No i super.
I już tam ułożone.
Fajniutko.
I teraz tak następnie.
Każde kolejne.
Tak.
Jasne. Ponownie wracamy na antenę,
A teraz wlewamy zalewę.
<laughs> która się już ugotowała.
No, zagotowała się, o tak łapie gorczycę, ziele zagraniczne.
A zioło to tylko zagraniczne.
O, tak, żeby w każdym słoiku był listek.
Także, kochani, już wiecie, dlaczego ja mam taki dobry humor. Wydało się. <laughs>
No patrzcie. No patrzcie.
Wydało się.
Proszę bardzo, teraz wkładamy o, do wody.
Ale mamuś, nie powiedziałaś o najważniejszym.
O czym?
O tym, że włożyłaś papier na dno.
No to chciałam powiedzieć, ale ty już jesteś taka niecierpliwa. Tu mam garczek wyścielany.
Czy cię to dziwicie to w ogóle, że jestem niecierpliwa?
Nie, już nie. Wyścielany jest papierem, dlatego żeby do metalu nie dotykały słoiki, bo mogą pęknąć.
Mhm.
No i teraz od zagotowania tylko 5 minut gotujemy, żeby kolor tylko zmieniły i wystawiamy. Nie wolno dłużej, bo będą miękkie, a muszą być chrupiące.
Dobrze. Mhm. Tak, musi być chrt. <laughs> Kochani, kochani, kochani. <laughs> Jesteśmy z mamusią w sklepie ogrodniczym.
Tak jest.
Mamusia chce wybrać jakiegoś kwiatka na działkę dla swojej koleżanki. Tak, bo zachwycona jest mamy kwiatkami, mówi, że przepiękne po prostu, ale rzeczywiście nie pozazdrościła, tylko rzeczywiście mówiła szczerze, bo żaden nie zwiędł, mamo.
Tak jest. <laughs> Nie, wszystkie się trzymają.
<laughs> Wszystkie się trzymają, także idziemy coś wybrać. Masz już coś jakiś pomysł?
No idziemy. Nie wiem, zobaczymy.
Zobaczymy.
Może hortensję jej kupię.
Hortensje są piękne.
No, piękne są, także zobaczymy.
Dobra, idziemy. Kochani, outfit mamy prezentuje się dzisiaj następująco.
O,
Okulary, sukienka <laughs> i buty.
Ewa, ty sobie.
<laughs> Co? Czego?
Nie rób sobie żartu.
Kocham cię. <laughs> Zawsze, kochani, to działa. Kocham cię. Teraz możesz nagrać mój.
Dobra. Proszę bardzo.
Proszę mnie nie kamerować. Czy ma pani zgodę na kamerowanie?
Mam.
Outfit mój to sukienka mamusina.
No. Mamusinej, słuchajcie, szafy.
Buty. Tak, buty i oksy.
O. O. <laughs>
Oksy z Rossmanna za jedyne 5 dych. <laughs> Klapki za jedyne 90 coś na promocji, sukienka za darmo.
I dobrze.
Można się ubrać tanio?
No, niech się.
Można. Nie jakieś Louis. <laughs> Idziemy. Ale piękne. To są, mamuś, jedyne kwiatki, których ja rzeczywiście w 100% nie pomylę. I wiesz co, jeszcze kany.
Ale taką kolorystykę chcesz jej wziąć, tych białych?
No nie wiem właśnie. Bo to są różne gatunki, wiesz?
Tak, bo one też na różowo później, nie?
To się później przebarwi.
O, a kochani, tamte te klony, co widzicie, to nie polecamy. Bardzo są liche, bardzo są delikatne.
No. A tam jeszcze zobaczymy.
Dobrze, no to chodź.
Hortensja.
Kochani, w ogóle hortensje są przepiękne, więc jednak chyba na hortensje postawimy, nie?
Chyba tak, tylko nie wiem, jaki to jest, jaka odmiana.
To musisz pani zapytać. Idzie moja piękna mamusia.
Ojej. Masz.
Ojej, dziękuję ci bardzo.
No.
Dziękuję ci bardzo.
Proszę bardzo.
A co tam masz?
A to już nie twoja sprawa.
<laughs> Nie twoja...
Nie interesuj się.
Nie interesuj się.
Proszę.
Dwie wody?
Tak.
Boże, jak się człowiek teraz z wody cieszy. Dziękuję.
Proszę.
To jest prezent na urodziny? <laughs> Dziękuję.
I wodę.
Pij wodę, będziesz wielka.
Będziesz wielka.
Kochani, przyjechałyśmy, <laughs> dojechałyśmy szczęśliwie.
O, tak, żeby poprawić. Tak.
Ohoho, no, dzisiaj przesadziłaś już.
Och jej, no patrzcie.
<laughs> Kochani, idziemy z mamusią po balsamiko.
Balsamiko.
Dokładnie, kochani, po taki bardzo fajny balsam z Indigo. Już Wam go pokazywałyśmy z mamusią.
Się skończył.
Fioletowo-biały się skończył, bo mama się tak smarowała.
No nie wiem, co to się tak smaruje.
Bo on tak pięknie pachnie, ciało ładnie pachnie. <laughs> Więc idziemy go kupić, tak?
Zobaczymy, czy jest.
Zobaczymy, czy jest właśnie.
Bo jest bardzo popularny.
Tak.
I często go, pani mówiła, że bardzo często go wykupuje.
Właśnie, i to ten zapach akurat, bo na przykład u mojej kosmetyczki są, ale nie ten zapach.
Nie, nie.
Nie ten zapach. Pokażemy Wam zaraz, który, chociaż ja go już pokazywałam wielokrotnie.
Prostować się?
Trzeba się prostować. Tu są, kochani, ale musimy pani zapytać, bo to jest ten?
Nie. Tak, tylko trochę,
Tamten mi się wydawał bardziej fioletowy.
a może tak, może po prostu zmienili.
Musimy zapach zobaczyć, czy to ten... Mhm. No zaraz sprawdzimy. Pani niestety nie udało się kupić, bo nie było tego zapachu, ale pani, która tam pracuje, ona wie, gdzie my mieszkamy.
No.
<laughs> Także nic się nie da ukryć, kochani.
I obiecała. No już nie.
Także obiecała, że nam podwiezie, bo mają przyjść, więc weźmie dla siebie i dla nas. Także cóż, przyjechałyśmy specjalnie po ten balsam z mamą. <laughs> Ale pogadałyśmy chociaż, co? Chociaż tyle.
Dzień dobry.
Dzień dobry. No. Pani, mamusia idzie ze mną do Rossmanna.
Albo ty z mamusią.
Albo ja z mamą idę. Kochani, bierzemy szampon, nasz ulubiony szampon. Dzisiaj mama mówi: Ewa, ty zanieś ten szampon z kosmetyczki, bo na basen zachachmęciłam. Dobrze. Najlepiej. Poszłam pod prysznic i wołam: mamo, a mama, myj się wodą teraz. <laughs> Także bierzemy szampon.
Ale przyniosła mi, przyniosła. To najważniejsze.
Pastę masz?
Mam pastę, mam się ostatnio pytałaś. Wiesz co, to pastę, jedną pastę to się tak nie zużywa od razu, nie?
No nie?
W jeden dzień. <laughs> A co chcesz kupić?
Bo tam.
Dać dezodorant?
No, o.
Ale ma kulkę przecież.
Ten miał. Ale to od czasu do czasu może sobie coś innego.
Aha, oto ten miał i zobacz, promocja jest.
No.
Weź tam dalej, mamusiu, bo tu na przodzie to się... Nie, nie ty dalej, <laughs> tylko ty co to dalej. Wyobraź sobie, jak przy tych kulkach wszystkich stanęłam. Zobacz, ile ich jest.
No, widzę.
No to ten bierzesz?
Ten wezmę.
Dobrze.
I wiesz co?
Pani mamusia sobie wybrała taki ekskluzyw. <laughs> Pod oczy płatki ze złota, kurde.
Za 5,79. Za 5,79.
<laughs> Ja to, wiesz co, mi się takie podobają płatki, czy jakieś zimne, hydrożelowe, ale co z tego, jak mnie to wszystko uczuli. Więc to odwrót na odwrót.
O no właśnie, to się nie nadaje.
Nie, ale ty masz bardzo fajny.
Ja sobie tak.
A tam jeszcze z tyłu są jakieś, mamusiu.
Ach, nie chcę.
Ale ja chcę sobie zobaczyć tylko.
To maseczki jakieś.
Aha, maseczek nie chcesz, nie?
Nie. Ja sobie ogórka wezmę z tego.
O, tu masz ogórka.
Ja sobie wezmę z ogródka.
Z ogródka. <laughs> Z chwastami.
No i sobie... Nie, i sobie wezmę.
A no, ale to się śmiejemy, ale pomaga podobno.
No ale po co? No. No właśnie.
Tak jak kapusta na moją kostkę, zobaczcie, kochani. Kostka znacznie lepsza. No to co, mamunia?
Dobrze, to idziemy.
Idziemy? O, tu masz taką pandę, zobacz.
Słuchaj, pandę to ja mam w garażu.
<laughs> Kochani, chcę sobie taki kolor zrobić u rąk, jak będę u pani kosmetyczki w poniedziałek, ale chcę sobie zrobić też u nóg, więc biorę sobie ten i ten sobie zrobię sama, a u rąk zrobi mi pani.
Mhm.
Także ten biorę. Nie wiem, w jakiej cenie on jest nawet, mamuś.
Nie.
Ale to są te z Miss Sporty.
Tak, to one nie są drogie.
Aha, no dobra, no to ten. Mamusią jeszcze bierzemy taki pędzelek. Ogólnie panie kosmetyczki używają do zdobień, ale właśnie żeby tam domalować końcóweczki, tak?
Domalować. Mhm.
To żeby po prostu nie wchodziło na skórę, to można takim pędzeleczkiem. Więc mi krótkim, niecałe 10 zł kosztuje, także myślę, że nie jest drogo.
Mi krótkim takim. Mi krótkim. Mhm.
Jakie, kochani, wybrałam, jest tu 6 tych gumeczek. Mam nadzieję, że nie zgubię.
No.
<laughs> W jakiej cenie one są, mamuś? 5,59, bo czasami pytacie o te ceny, także no.
No.
Wrzucam do koszyka. Co tam wziąłeś jeszcze?
Proszę.
Widzę
Worki.
worki.
O, wszystko.
Wszystko? No to idziemy, mamusiu. Idziemy, idziemy. Mamy jeszcze kosteczki do zmywareczki.
Mhm.
No.
Kosteczki do zmywareczki.
No to wrzucaj, mamuś. <laughs> Kosztują 39,99.
To drogie.
Drogie tamte. Ale wiesz co, miałaś ostatnio i coś też czerwonym nie prały odpowiednio.
Mhm. Nie, coś się nie...
Te niemieckie są, nie?
Nie wiem, właśnie jakieś sodowe.
Tak, niemieckie. Jest tu flaga Niemiec, mamusiu.
Mhm.
Germany.
30 sztuk jest.
No, są ogólnie drogie, bo 42, ale bardzo duża różnica nie jest chyba.
No.
Tu 30, a tu ile jest w tych?
To jest 40 jest. Tych jest 40 i te są przecenione.
Okej. Aha, no to się bardziej opłaca.
Mhm.
Dobra, to te bierzemy. Kochani, z mamusią na targu znowu i będziemy brać boróweczki, bo są naprawdę piękne. Znowu, kochani, nie było, więc co, mamusiu, wszystko pozałatwiałyśmy?
Tak, na to wygląda.
Tak, jak dzisiaj ja mam do roboty dużo rzeczy, to sobie chodzę spokojnie.
O,
<laughs> Pomalutku, bez pośpiechu.
spacerkiem.
Tak jest.
Nic, ale jeszcze Elkę muszę idę na bank.
Jak tak spojrzeć?
Spojrzeć.
Spojrzeć. No i jak wyglądam?
No, fajnie.
Do tych spodni akurat nie, ale do białych na przykład, bądź czarnych.
No, ale no, fajnie.
Tak?
Mhm.
30 zł.
No,
To jak to nie brać? <laughs> No nie wiem. Bo chciałam czarną i białą, ale będzie oszczędność, bo jest czarna z białym. <laughs> Jak myślisz? Co?
ja bym wzięła.
Jak to taka piosenka jest? Black wine, coś tam, coś tam. Dobra. No to co?
Dziękuję.
Pani, no taka przysympatyczna niespodzianka w tym, gdzie to byłyśmy, w hausie, że, tak?
Poprzekąsie.
House. Kochani, że 20 zł ta koszulka, bo ona była za 50, bluzeczka, ale za 50 to ona nie była na 50 zł, nie, tylko jednak taka właśnie
Bluzeczka. Nie. Nie warto.
na 20 zł, bo materiałowo nie warta za 5 dych, ale 20, czemu nie?
Tak.
Kochani, jesteśmy z mamusią, ona w ogóle w lumpeksie. Moim zdaniem biust ci nawet tak fajnie nie podkreśla.
Nie.
Taka, Ale mamuś, przytrzymasz tą koszuleczkę dla taty? Zobaczcie, kochani, jaka ładna. A tu pokazuję w telefonie, że ona jest czarna, a ona jest, kochani, mocna zieleń.
Zieleń.
Śliczna jest ta koszulka.
Mhm.
Mega. Nie, mamuś, w tej sukience nie. Nieładnie wyglądasz.
Dziękuję.
Proszę bardzo. Polecam się. <laughs> A ja, kochani, mam tu rzeczy do przemierzenia. Zobaczymy, czy coś będzie dobrego.
No proszę.
Jak?
No.
Mega to jest, nie?
Eleganckie.
Muszę jeszcze schudnąć trochę do tego.
Ja cię kręcę.
Nie daj Boże przytyć.
<laughs> Na wdechu.
<laughs> Na wdechu. Jezu, ale to jest bardzo ładne, nie?
No. Ja ci.
No jak? Czekaj, jeszcze okular do tego.
Kurde, $1 000 000. Patrz, nie? No i co? Mamuś?
No, elegancko.
Jezu, mega to jest.
No.
Ja to mam nosa. Ja to już nie będę po galerii chodzić, tylko będę chodzić po lumpeksach. Czekaj, jeszcze sobie tu zapnę.
No.
No i jak?
Ekstra.
Najgorzej, jak ci się siku zachce.
<laughs>
No i jak, mamo?
Ładnie.
Ładnie?
No.
Mega to jest.
Zobaczcie.
Dobra, bierzemy. Tylko damska, kobieca, nie?
Proszę się odwrócić.
No i jak w tej? Wiadomo, nie do tych spodni, bo nie pasuje.
O. Tak, ale to tak zrobimy o górę tylko.
I jak?
O, tak ładnie wygląda.
Bardzo ładna.
Super. Mhm.
I też widać, że jest ładnie wykonana i
Tak. No nie do tych spodni, wiadomo.
ślicznie. No nie, nie do tych, do czarnych, do białych.
Mhm. Śliczna.
Bardzo ładna, nie?
Mhm. Piękna.
Kurde, no same perełki. Jeszcze mam dwie. Tu mamy taką, ale to musi być top jakiś, nie?
Mhm.
Ale jakoś tak mnie nie przekonuje ta kamizelka.
Nie?
A co uważasz?
No taka inna.
Ładna.
Ładna.
Tutaj musiałby być top, taki fajny. Czarne spodnie najlepiej, ale też takie materiałowe, nie?
Czarny. Mhm. Mhm. Fajnie.
I co myślisz? Trzeba się zastanowić.
Tak.
Kochani, wracamy już do domku. Mama, Ewa, już jedziemy, a ja jeszcze to zobaczyłam, to zobaczyłam.
Wreszcie. Ojej, no dzisiaj to miała naprawdę.
Dzisiaj miałam bardzo fajny mood na chodzenie, kochani, po sklepach. Także no takie perełeczki, <laughs> takie perełeczki.
Ojej, ojej. No perełeczka kupiła perełeczki, no dajcie <laughs>
A teraz to zjeść obiad i na siłkę. Na siłkę i basen, żeby się w te perełeczki zapitalać, żeby się w te perełeczki mieścić.
zapitalać.
Także kochani, jeśli taki vlog Wam się podobał, to oczywiście lajkujcie, komentujcie, bójcie, żeby być na bieżąco z każdym filmem, a my widzimy się w środę o godzinie 12.
I subskrybujcie.
Także kochani, wpadajcie na nasze vlogi i dziękujemy, że nas oglądacie. Pa, pa!
Pa, pa.